Drzwi, a później odpowiadanie na Tak właśnie wygląda rozkład jazdy każdej sobotniej nocy.
Dobrze, czyli mamy lampę rozklejoną. Będzie trzeba tutaj ten cały klej, który jest w środku, jeszcze tutaj w obudowie do zera oczyścić. Będą primery nałożone i lampa sklejona z nowym kloszem. Co do, co do soczewki, mamy dwie opcje, bo już zajrzałem tam wcześniej, że jest wypalone lustro, więc możemy taką soczewę zregenerować. W tym przypadku będziemy montować projektor biledowy, także już nie będzie nam potrzebna przetwornica, żarówki i tak dalej. Z uwagi na to, że tutaj były problemy, że te żarówki dosyć często trzeba było wymieniać, a żywotność takiego projektora, no to w zależności od, od modelu, to jest między dziesięć a dwadzieścia lat nawet.
To.